Waldemar i Dorota z programu Rolnik szuka żony spodziewają się dziecka. Informacja o tym, że partnerka uczestnika show jest w ciąży, pojawiła się kilka miesięcy temu. Szczęśliwi rodzice zdradzili już płeć dziecka. Teraz Dorota wyjawiła, jak Waldemar zareagował na wieść o powiększeniu rodziny. Wspomniała również o imieniu wybranym dla pociechy. Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony razem po programie. Które pary z programu Rolnik szuka żony przetrwały? Do grona szczęśliwców należą Waldemar Gilas i jego wybranka, Dorota. Najpierw do show zgłosił się mieszkaniec Pakości, pragnął w ten sposób znaleźć drugą połówkę. Na jego wizytówkę odpowiedziała między innymi Dorota, ale wcale nie była pierwszym wyborem Waldiego. Rolnik początkowo był bowiem bardziej zainteresowany inną kandydatką, Ewą Kryzą. To właśnie ją zaprosił do kolejnego etapu, ale w finale okazało się, że ich spojrzenie na świat znacznie się różni. Co ciekawe, Gilas odnowił kontakt z drugą panią, wchodząc z nią w romantyczną relację. Niedługo po zakończeniu emisji Rszasz z udziałem Waldemara i Doroty zakochani ogłosili, że spodziewają się dziecka. Para zdradziła płeć maleństwa, które jesienią ma pojawić się na świecie. Będzie to dziewczynka. Pojawiły się także pierwsze domysły na temat imienia wybranego dla dziewczynki. Niektórzy czujni internauci wychwycili bowiem na jednym z nagrań live, iż syn Doroty wspomniał o imieniu Wiktoria. Kobieta na innym nagraniu, na żywo, zaprzeczyła jednak, mówiąc, że imię córki wyjawi po porodzie. Rolnik szuka żony. Dorota w ciąży. Uczestnicy programu Rolnik szuka żony, czekając na narodziny pociechy, starają się chronić swoją prywatność w sieci.
Od czasu do czasu uchylają jednak rąbka tajemnicy na temat rodzinnego szczęścia. Magazyn Party zapytał Dorotę o to, jak jej syn z poprzedniego związku zareagował na wieść, że zostanie starszym bratem.